Hej! To już ostatni odcinek moich rysunków z tego artbooka. A z tego, no, Rainbow, bo mam już nowy. Zaraz wam pokażę jaki. O, o, tutaj się klejkę. O taki. Trochę większy. No i nieważne, co tam jest w środku. No i tu mi się odkleiła jakaś naklejka. Oliwia Kędzior. Tutaj macie napisane, że to mój artbook. I dinozaur. Wiem, przyklejenie dinozaurów jest trochę dziwne, ale mój brat mi je przykleił, więc przechodźmy do rzeczy. To już pokazywałam. Zrobiłam część z niebieskich kartek. Tak. Robiłam. Robiłam, robiłam. Zapomina mi się czasami. Uhu. Dobra, do zielonych kartek lecimy dalej, a nie wcześniej. Dobra, proszę, skakuj dobra. To jest serduszko z Moshi Monster, które nie najlepiej mi wyszło, bo rysowałam długopisem na lekcji. Szybki szkic. Wyostrz się, wyostrz, wyostrz, wyostrz. Wyostrz, wyostrz się. Wyostrz się. Nie chcę się wyostrzyć. W każdym razie pisze Moshi Monster. Może się mm, odczytacie, to jest lew. Lion Safari. Jest wampir. To jest duch, który nie najlepiej mi wyszedł, bo zamiast krwi tutaj wygląda trochę jak gąsienica. No ale nieważne. To jest my friend, my best friend. I tutaj są takie kartka. Nieważne, to nieważne. To jest lagunka z takiej sportowej serii. Tylko nie wiem, jak ona się nazywała. Nawet ładnie mi wyszła. Jest jakaś dziewczyna, która ma troszkę dziwne okulary, ale to nieważne. To się nazywa Fashion Style. To jest łodzianka, z podręcznika ją przyrysowałam. Tu jest jakiś winogron, tu jest część truskawki, tu jest pięść, nawet ładna, liść i kość. To takie też z podręcznika przerysowywałam różne rzeczy. Tu jest placuszek. Bardzo mi się on podoba, to jest chyba sernik. Tu są jakieś dziewczyny, koleżanki. Tu jest piękny ptak z amigami, którego wysłałam Olsikowej. Prosiła, żeby wysłać amigami, więc ja wysłałam. Jestem jej fanką. I tutaj jest taka siostra, moja wymyślona monsterka. Nie wiem, czy mam to przeczytać. Dobra, może przeczytam. A jeszcze coś, ten zwierzę wygląda okropnie. Ale tutaj nie napisałam zwierzaka i przyjaciół, bo jeszcze na razie nie mam, ale potem napiszę.
Imię Aisha Firelong. Upiorni rodzice, smok, wiek piętnaście lat, kraj Chiny, ulubiony kolor zielony, zabójczy styl, kocham kimono, mam ich trzy szafy. Upiorna wada, kiedy kicham, zieje ogniem. Ulubiona potrawa, płonące sushi. Ulubiony przedmiot, plastyka. Najmniej lubiany przedmiot w szkole, gryzologia. Nie lubię rozciętych żab. No i tutaj powinien być jeszcze zwierzak, że taki smok. No i powinni być przyjaciele. No, dobra, idziemy dalej. Tu jest nieważne. To jest jakiś wianuszek z kryształkami, nawet ładny. O, i tutaj się zaczyna moja perełka. To jest taki kucyk. A tu jest moja Ponysona, którą sobie planuję przerysować do, do tego nowego artbooka, żeby ją tam mieć też. To jest moja Ponysona. Tree Red Heart. To jest jej znaczek, czyli drzewo czerwonych serc. To jest moja Ponysona. I on jest pegarożcem, czyli pegazorożcem, jednorożcem. No. Tu jest mój chłopak, to jest Pegas i on jest Green Apple, czyli zielone jabłko. Jego znaczek to yy, drzewo z zielonymi jabłkami. Tutaj jest moja O C, Star Pink, czyli różowa gwiazda. No jest cała różowa i znaczek to różowa gwiazda. Tu jest nasza córeczka, moja, mojego, mojej O C i jej chłopaka, czyli znaczek. To, i ona się nazywa, to jest zmieszanie mojej Ponysony imiona z imieniem chłopaka mojego Ponysony, czyli Tree Apple Red, czyli drzewo czerwonych jabłek. A tam nie było czerwonych serca, u niego było jabłek, więc takie zmieszanie. To jest Queen Gold, czyli to jest królowa miasta Pony, w którym będę mie mieszkała. Sobie wszystko przeszła przez do mojego stare, nowego artbooka, żeby było. Jej znaczek to jest taka sztabka złota. Tu jest jej mąż król, King Silver, srebrny król, jego znaczkiem jest srebrna sztabka złota. No, to jest on. I to jest król i królowa na romantycznej kolacji. To jest moja Ponysona z bliska. I ona mi się bardzo podoba. Nawet mi wyszła. I ona tutaj patrzy na balonik z jej imieniem, który sama podnosi do góry, bo ma tutaj czary. Tylko że słabo widać. Tutaj jest bardziej do góry. Tu są dwa zwierzaki do przygarnięcia, czyli Crazy Frog, zakręcony piesek, który ma swoją ulubioną zabawkę, to jest no właśnie ten, no. No, jak to się nazywało?
No, frisbee. I jego znaczek to też frisbee. I tu piszę do adopcji. Bo to, i to, i to jest do adopcji. Tu jest kotek, czyli czekoladowy kotek. Nie narysowałam jego znaczka, bo zapomniałam. To jest taki, e, ta czekolada. I on bardzo lubi jeść czekoladę. I tu jest the end mojego artbooka starego. Dalej nic nie ma. I zastanawiam się, czy pokazać wam rysunki z mojego nowego artbooka, ale chyba nie będę ich pokazywać. Nie, zrobię już to w nowym odcinku. Yy, muszę sobie dostać moją personę, żebym to miała i tak dalej. No, to pa. Widzimy się w następnym odcinku z pomarańczowym artbookiem. Uwaga, chcę się z wami zażegnać. Pa, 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 pa. Widzimy się potem. No więc jak już będę miała trochę pokolorowane, to wam pokażę. Pa. Buj. Pa.